Chciałbym Was zachęcić do budowania domków dla ptaków i wieszania na drzewach, bo są tacy ludzie, co wycinają w lasach stare drzewa, tym samym niszczą naturalne schronienia dla ptaków. Ptaki mają mało dziupli, mało miejsca do rozmnażania, dlatego ja chcę trochę wspomóc. Zrobiłem 10 takich domków przez zimę. Te dwa są z myślą o kosach. Warto je mieć na podwórku, bo wiosną dają taki koncercik, że aż miło posłuchać. W teorii gniazdują do 2 metrów wysokości. Kiedyś widziałem gniazdo kosa w lesie. To było tak na 2,5 metra. Je przybijemy na wysokości 2. Te duże domki tam zrobiłem z myślą o dudkach. Bardzo ładne ptaki. Co się w tych budkach zagnieździ, to się okaże. Wysokość podobno do 3 metrów. Zobaczymy. I te 6 małych domków to tradycyjnie wróble, sikorki i inne tej wielkości ptaszki. Podobno sikorka uboga i czubatka gnieździ się do 2 metrów, bo bogatka to już ma rozrzut duży. No wiadomo, że one z miarą nie latają pół metra wyżej, różnicy raczej im nie zrobi. Zachęcam wszystkich do rozdawania domków ptakom. Jeśli macie małe podwórka, to wybierzcie sobie chociaż jednego ptaka, którego lubicie śpiew, i zróbcie dla niego domek i powieście gdzieś. On będzie się cieszył, bo będzie miał gdzie się rozmnażać, a wy nacieszycie uszy, słuchając jego śpiewu. Dobra, do roboty, bo pada. Starajcie się nie wieszać budek od strony słonecznej, bo w upalne dni słońce może uparować ptaszki w budce, chyba że jest to budka ukryta w gałęziach, zacieniona, wtedy jak najbardziej. Jeszcze coś wam pokażę. Tu mam budkę z ubiegłego roku. Jakiś ptak sobie powiększał. Można to zabezpieczać jakąś blachą, żeby ptaki nie rozkuwały, bo wtedy większe będą się gnieździć. Zamykania takie ładne, żeby łatwo Móc się dostać do środka i po lecie wysprzątać. Tutaj widać, że jakiś ptak gniazdował. Sprząta się dlatego, bo ptaki same nie sprzątają. Po prostu na to gniazdo, co jest, będą budować następne, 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 aż zapełnią całą budkę. Dlatego powinniśmy dbać o to, żeby zawsze miały ładnie posprzątane. Takie wygodne są. A kto mi powie, co tu za ptak gnieździł? Po pierzach można stwierdzić, że to kura. <laughs> Od dołu wyścielane mchem, a góra ładnie pierzami.